Siódma9. Twój początek dnia.
I drodzy Państwo, tak jak wspomniałam wcześniej, gościem w poranku Siódma9 jest Joanna Grochowska, wiceprezes Fundacji SYNAPSIS. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Pani prezes, kwiecień jest miesiącem świadomości autyzmu. Czy można jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie, osoba z autyzmem to?
<laughs> Nie ma takiej jednoznacznej odpowiedzi. Osoba, można powiedzieć, osoba z autyzmem to osoba w spektrum autyzmu, to osoba, która inaczej można jeszcze powiedzieć jest osobą neuroróżnorodną, czyli taką osobą, której układ nerwowy, mózg odbiera świat inaczej, przetwarza inaczej informacje, działa trochę inaczej, co nie znaczy, że gorzej.
Czy autyzm można zauważyć wizualnie na pierwszy rzut oka?
Autyzm należy do tak zwanych ukrytych niepełnosprawności, ponieważ autyzm może prowadzić do niepełnosprawności, to bardzo, bardzo poważnej. Natomiast po takich cechach zewnętrznych, w sensie rysów twarzy, tutaj nie ma takich zmian jak w przypadku na przykład zespołu Downa, gdzie możemy pewne cechy zauważyć na zewnątrz. To są osoby, które z reguły są sprawne ruchowo, czasami mają problemy z koordynacją, ale generalnie są sprawne ruchowo, więc też nie potrzebują dodatkowego wsparcia w postaci wózka czy laski. Stąd właśnie na pierwszy rzut oka odróżnienie osoby w spektrum autyzmu od osoby neurotypowej jest w zasadzie niemożliwe.
Zatem jakie zachowania dziecka powinny zwrócić uwagę rodziców? Zachowania, które mogłyby wskazywać na spektrum autyzmu?
To troszkę zależy od tego, w jakim wieku jest dziecko. Możemy powiedzieć, że <clears throat> przepraszam, od tych najmłodszych dzieci do drugiego roku życia, to, co powinno zwrócić uwagę rodziców, to osłabiony kontakt wzrokowy, to, że dziecko nie zawsze go nawiązuje i że nie wykorzystuje tego kontaktu do regulowania takiej wzajemnej interakcji. Czyli nie chodzi o to, czy tylko dziecko patrzy na rodzica wtedy, kiedy to jest potrzebne, ale również czy tym wzrokiem usiłuje nam coś przekazać, czy zwraca uwagę na naszą mimikę, ton głosu i do tego też dostosowuje swoje zachowanie. Czy dziecko reaguje na imię i czy reaguje na imię w zasadzie zawsze, czy jest to bardzo taka wybiórcza reakcja, czy dziecko wskazuje palcem te rzeczy, które są dla niego ważne, interesujące, że o, zobacz, tam leci samolot, o, zobacz, tu jedzie ciekawy autobus i tak dalej, i tak dalej, że dziecko generalnie współdzieli pole uwagi, czyli dzieli się zainteresowaniem z innymi osobami, ale jest w stanie również zorientować się, na co patrzy druga osoba po kierunku spojrzenia tej osoby I zaobserwować, no dobrze, no to jeżeli ta mama na mnie nie patrzy, tylko patrzy gdzie indziej, to na co ona patrzy, może to jest coś interesującego. No a poza tym jest to jeszcze kwestia zabaw, które to powinny być takie zabawy w udawanie, czyli dziecko udaje, że jakiś przedmiot jest innym przedmiotem, że na przykład, nie wiem, klocek jest telefonem albo że patyczek jest łyżeczką, tak? To są zabawy w udawanie, takie zabawy na niby. I jeżeli takich zachowań u dziecka półtorarocznego do 2 lat rodzice nie obserwują albo obserwują je bardzo, bardzo rzadko i są one bardzo uproszczone, no to wtedy powinni się zaniepokoić i warto się wtedy skonsultować ze specjalistą.
Pani prezes, jakie są największe problemy w takim codziennym funkcjonowaniu osób ze spektrum autyzmu? Halo, halo, słyszymy się?
Ja myślę, że to jest tak, że przede wszystkim że przede wszystkim są to osoby, które mają generalnie rzecz biorąc trudność w uzyskaniu odpowiedniego wsparcia, ponieważ system jest delikatnie mówiąc niewydolny. Brakuje miejsc, gdzie można uzyskać diagnozę w ramach NFZ-u, brakuje miejsc, gdzie można uzyskać terapię, która by była nieodpłatna, czy w ramach NFZ-u, czy w ramach innych świadczeń. I to jest duży problem. Poza tym bardzo często są to osoby, które spotykają się z tym, że trudno jest im uzyskać odpowiednie wsparcie i dostosowanie takie do swoich indywidualnych potrzeb w przedszkolu czy w szkole, już nie mówiąc o miejscu pracy, jeżeli mówimy o osobach dorosłych i o tym, żeby one były się w stanie odnaleźć na rynku pracy, bo to, co trzeba podkreślić, to to, że autyzm nie dotyczy tylko dzieci, dotyczy osób w różnym wieku, w tym osób dorosłych, dotyczy osób bardzo różniących się samodzielnością, różniących się umiejętnością komunikowania się tym, czy mówią, czy nie mówią. No więc jest to rzeczywiście bardzo szerokie spektrum. No i brakuje wciąż w naszym społeczeństwie takiego zrozumienia i akceptacji w ogóle dla odmienności, ale dla osób w spektrum autyzmu również.
A czego absolutnie unikać w kontaktach, czy to z dziećmi, czy to z osobami dorosłymi ze spektrum autyzmu, aby one czuły się w takiej grupie jak najlepiej?
Jest kilka takich rzeczy, na które można zwrócić uwagę. Przede wszystkim należy być uważnym obserwatorem i nie przytłaczać takiej osoby nadmiarem bodźców. Czyli dobrze jest, jeżeli możemy stworzyć takie otoczenie, w którym jest względnie cicho, które nie ma świecącego mocnego światła, w których nikt nie próbuje nagle dotykać takiej osoby, w sensie poklepywać ją, tak, bez uprzedzenia, bo to może być trudne, bo u większości osób w spektrum autyzmu obserwujemy też dużą nadwrażliwość na różnego rodzaju bodźce takie sensoryczne. Po drugie, na pewno nie należy tych osób zalewać mową. Należy mówić w sposób prosty, krótkimi zdaniami. Warto podawać przykłady, jak rozumiemy różne rzeczy. Należy unikać takich dwuznaczności, tak? Nie możemy tutaj zakładać, że osoba w spektrum autyzmu będzie się domyślała, co mamy na myśli. Powinniśmy mówić wprost. Warto też dbać o to, żeby uprzedzać takie osoby, niezależnie od wieku, o zmianach, tak, że na przykład tego dnia zmieni się nauczyciel, albo że tego dnia nie wracamy bezpośrednio do domu, tylko musimy coś po drodze załatwić i tak dalej, i tak dalej. Warto zapytać, czego taka osoba potrzebuje i poczekać na odpowiedź i zorientować się, czy dana osoba jest w stanie udzielić nam tej odpowiedzi słownie, czy być może tą odpowiedź może zapisać na kartce, czy pokazać na tablicy literowej, w zależności od tego, w jaki sposób się komunikuje.
Pani prezes odnosi wrażenie, że ta świadomość wśród społeczeństwa wzrasta, czy jednak z roku na rok jest gorzej?
Nie, gorzej na pewno nie jest, ponieważ ja pracuję z osobami w spektrum autyzmu już od ponad 30 lat, więc mogę zaobserwować naprawdę bardzo duże zmiany w takiej sytuacji osób w spektrum autyzmu na świecie i w Polsce, ale bym powiedziała, że wciąż ta świadomość jest niewystarczająca, wciąż warto jest o tym mówić, dlatego bardzo się cieszę, że również Państwo organizujecie takie spotkania, takie rozmowy, bo być może ktoś coś usłyszy, czegoś się dowie, może wykaże większe zrozumienie, zainteresowanie, sam doczyta, a to jest naprawdę bezcenne. Zrozumienie i wiedza są bezcenne.
Ze spektrum autyzmu żyje więcej osób płci męskiej czy żeńskiej?
Na pewno więcej jest osób wśród chłopców i mężczyzn. Troszkę nie bardzo wiemy dlaczego. Wiadomo, że te objawy spektrum inaczej wyglądają u dziewczynek i kobiet, natomiast kryteria diagnostyczne są bardziej oparte o te zachowania u mężczyzn. Te pierwsze w ogóle opisy osób z autyzmem to były oparte wyłącznie na przykładach chłopców. Teraz wiemy coraz więcej o tym właśnie, jak to spektrum wygląda u dziewczynek i kobiet i coraz częściej one są diagnozowane, ale tak jak mówię, wciąż jeszcze więcej jest diagnozowanych mężczyzn i chłopców. Myślę, że te proporcje się będą zmieniać, ale jak bardzo to trudno jest powiedzieć.
Ile osób korzysta z pomocy Fundacji SYNAPSIS? Pytam, by pokazać, jak często występuje właśnie spektrum autyzmu.
My nie mamy w Polsce takich danych epidemiologicznych, które by nam pozwoliły powiedzieć, ile tych osób jest w Polsce. Ja bym powiedziała, że najprawdopodobniej to będzie 1 na 100 osób. Takie są dane podawane ogólnie w krajach europejskich. W Stanach Zjednoczonych najnowsze dane mówią o 1 na 36 osób, ale to jest też kwestia tego, jak są prowadzone badania, jak jest to obliczane. My możemy powiedzieć, że na podstawie systemu informacji oświatowej właściwie w ostatnich latach z roku na rok około 20% zwiększa się ilość orzeczeń o potrzebie kształcenia specjalnego ze względu na spektrum autyzmu, więc te wzrosty są duże, natomiast trudno jest tutaj mówić o liczbach bezwzględnych, ponieważ część rodziców się w ogóle nie stara o orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego, bo uważa, że dzieci sobie poradzą albo mają poczucie, że nie warto stygmatyzować dzieci, więc trudno powiedzieć. Z naszej pomocy rocznie korzysta, no, tak naprawdę w zależności od tego, jakiej pomocy mówimy, to możemy powiedzieć, że kilka tysięcy osób, ponieważ my prowadzimy zarówno diagnostykę, jak i terapię indywidualną, grupową. Oprócz tego realizujemy różne projekty, prowadzimy też poradnictwo prawne i takie poradnictwo rodzice rodzicom. W związku z tym w ramach tych wszystkich, wszystkich działań, które prowadzimy, mamy też mieszkanie chronione, prowadzimy projekt opieki wytchnieniowej, mamy pracownię rzeczy różnych, czyli Zakład Aktywności Zawodowej w Wilczej Górze. Więc tych wszystkich, wszystkich aktywności, które prowadzimy, korzysta rocznie na pewno dobrze ponad 1000 osób, myślę, że raczej blisko kilku tysięcy. Natomiast no, to są wciąż, bym powiedziała, takie dane, które są zdecydowanie niewystarczające. Te potrzeby są znacznie większe, tych osób, które się do nas zgłaszają, jest znacznie więcej, no ale nie jesteśmy w stanie niestety wszystkim pomóc.
Pani prezes, i ostatnie już pytanie, jaki jest pani ulubiony kolor i czy jest to kolor niebieski?
Ja mam różne ulubione kolory, rzeczywiście niebieski bardzo lubię i bardzo się dobrze w nim czuję, ale warto jest też sobie powiedzieć, że coraz częściej, bo rzeczywiście przez wiele, wiele lat mówiliśmy o tym, że niebieski, tak, świecimy się na niebiesko i to jest w ogóle bardzo taka dobra akcja, ważna akcja, akcja, która ma pokazać nie tylko i symbolizować zwiększanie świadomości, ale też akceptacji osób w spektrum autyzmu. Natomiast coraz częściej podkreśla się, że właśnie ze względu na tą różnorodność, różnorodność objawów, różnorodność ich nasilenia, różnorodność potrzeb tych osób, że powinniśmy mówić tutaj o bardziej takim kolorowym spektrum, różnorodnym spektrum, więc niebieski tak, ale również różne inne kolory do tego też bym dorzuciła.
I kolorowo już teraz się żegnamy. Bardzo dziękuję. Joanna Grochowska, wiceprezes Fundacji SYNAPSIS, była gościem w poranku Siódma9. Dobrego dnia.
Bardzo dziękuję wzajemnie.
Siódma9. Poranek rozgłośni katolickich.